58 rok przed Chrystusem. 368 tysięcy Helwetów podejmuje decyzję, która na zawsze zmieni oblicze Europy. Czy wiecie, co się dzieje, gdy cały naród postanawia spalić za sobą mosty? Trzask. Płoną domy w Genui. Hiss s. Syczy paląca się słoma w Aventicum. 12 miast helweckich zamienia się w popiół w ciągu jednej nocy. To nie przypadek, to plan. Orgetorix stoi przed zgromadzeniem wodzów w głównej osadzie nad jeziorem Genewa. Jego głos niesie się nad tłumem jak grzmot przed burzą. Spalicie wszystko, zniszczycie świątynię, zabijecie własny dobytek. Tłum milczy, rozumiejąc wagę słów. To nie plan ewakuacji, to plan narodowego samobójstwa. Ale Helwetowie nie są desperatami. To najsilniejszy naród między Alpami a Renem. 250 tysięcy wojowników, 80 tysięcy kobiet, 38 tysięcy dzieci. Ich kowalnie produkują najlepszą broń na północ od Rzymu. Ich złote monety krążą od Morza Północnego po Prowansję. Germania nadchodzi jak czarna fala, wyje Orgetorix, wskazując na wschód. Cimbry wymordowali pół Galii, Teutonowie spalili 100 miast, za nimi idą Swebowie, milion wojowników, którzy nie biorą jeńców. Plusk. Jego słowa padają jak kamienie w spokojną wodę zgromadzenia. Każda prawda to kolejna fala strachu. Co jeśli powiem wam, że ten strach był kłamstwem? Że prawdziwą przyczyną migracji był głód ziemi i bogactwa? Helwecka ziemia między jeziorem Genewskim a Renem to za mało dla rosnącej populacji. Na zachodzie leżą najżyźniejsze równiny Europy, doliny Loary, złotonośne rzeki Celtów, winnice Akwitanii. Tam jeden helwecki wojownik może żyć jak król. Orgetorix nie jest tylko wodzem, to polityczny geniusz. Przez 20 lat budował sieć sojuszy, jego córka poślubiła księcia Sekwanów, syn dowodzi najemnikami u Eduów, złoto przekupiło wodzów od Renu po Pireneje. To nie migracja, to koordynowana inwazja trzech najsilniejszych plemion Galii. Zima 59 roku. Helwetowie rozpoczynają przygotowania do największej wędrówki w historii Europy. Ale najpierw muszą zniszczyć wszystko, co mogłoby ich powstrzymać od marszu na zachód. Łomot, trzask, młoty demolują domy. 100 tysięcy kóz, 200 tysięcy owiec, 50 tysięcy sztuk bydła pada pod toporem. Rzeki krwi płyną przez spalone wsie, sępy krążą nad Helwecją jak czarne chmury śmierci. Dlaczego? Bo droga powrotna musi być odcięta. To albo zwycięstwo w Galii, albo śmierć w drodze. Marzec 58 roku. Gigantyczny konwój rusza na zachód. 80 tysięcy wozów ciągniętych przez 200 tysięcy wołów. Każdy wóz to dom na kółkach, żywność na 3 miesiące, broń, narzędzia, wszystko potrzebne do założenia nowego państwa. Z lotu ptaka kolumna wygląda jak stalowy wąż pełzający przez Alpy. 20 mil długości. Największa armia, jaką widział starożytny świat.
To nie uchodźcy, to naród w pochodzie wojennym, gotowy wykupić przyszłość krwią. Gajusz Juliusz Cezar dowiaduje się o planach Helwetów, zanim oni sami wiedzą o ostatecznych szczegółach. Jego sieć szpiegowska to pajęczyna rozciągnięta na całą Galię, kupcy sprzedający żelazo, kapłani znający rytuały, niewolnicy w domach wodzów. Orgetorix planuje przejść przez nasze terytorium, melduje Lucius Piso. Ma zgodę Sekwanów i Eduów. To inwazja, nie migracja. Cezar studiuje doniesienie przy świetle pochodni. Jego palec przesuwa się po mapie jak ostrze noża. Od Genua do Genewy 120 mil. 6 dni marszu dla legionu, 18 dni dla mobilizacji armii. Ale czy wiecie, jaka jest prawdziwa przyczyna tej wojny? To nie obrona prowincji, to polityczne przetrwanie Cezara. Prokonsul ma 42 lata i zero wielkich zwycięstw. Pompejusz podbił wschód, Krasus rozbił Spartakusa. On ma tylko długi i wrogów w Senacie. Galijska prokonsulatura to jego ostatnia szansa na triumf i nieśmiertelność. Helwetowie nie wiedzą, że właśnie stali się biletem Cezara do historii. Luty 58 roku. Cezar mobilizuje Narbonense w tempie, które szokuje weteranów. 4 legiony, 24 tysiące żołnierzy ruszają z zimowych kwater w 18 dni. Normalna mobilizacja zajmuje 60. To niemożliwe według podręczników. Stuk, stuk, stuk. Młoty pracują dzień i noc. W miejscu, gdzie Rodan wpływa do jeziora Genewskiego, wyrasta mur. 18 mil fortyfikacji z wieżami co 500 kroków. Za murem rów wypełniony zaostrzonych palami. Ale to nie tylko fortyfikacja, to psychologiczna pułapka. Każdy Helwet zobaczy na murze nie tylko rzymskie sztandary, zobaczy głowy poprzedników nabite na lance, wozy z ziarnem, które miało być ich łupem, jeńców w łańcuchach, którzy próbowali przejść wcześniej. Co jeśli powiem wam, że Cezar wcale nie chce zatrzymać Helwetów na granicy, że ten mur to tylko pierwsza część geniuszowego planu? Marzec. 400 tysięcy Helwetów stoi przed rzymską blokadą, jak fala przed tamą. Ich wodzowie galopują wzdłuż murów, szukając słabego punktu. Nie ma go. Cezar zbudował maszynę do zabijania z 18 mil betonu i stali. Casticus, syn króla Sekwanów, przybywa do helweckiego obozu z spontaniczną propozycją. Mój naród da wam przejście przez nasze ziemię, oznajmia przed radą, za odpowiednią cenę. Helwetowie nie wiedzą, że Casticus od 2 lat jest rzymskim agentem. Orgetorix wącha podstęp. Dlaczego oferujecie przejście akurat teraz? Pyta. Co w zamian? Sojusz przeciwko Eduom. Podział ich ziem. To brzmi logicznie. Sekwanowie od pokoleń walczą z Eduami o hegemonię. Ale logika to czasem najgorsza doradczyni. Rada debatuje 3 dni. Młodzi wojownicy domagają się szturmu na mury. Złamiemy rzymskie fortyfikacje, ryczy Namejus. Zrobimy z ich kości most przez Rodan.
Ale matematyka nie kłamie. Atak na pozycję oznacza stratę połowy armii, zanim dotrą do murów. Przeciwko fortyfikacjom to samobójstwo. Wiosna. Kolumna skręca na północ, w stronę przełęczy Jurskich. 80 tysięcy wozów wspina się po górskich ścieżkach. Skrzek, trzask, łamią się osie, łomot, przewracają się pojazdy. Przełęcz Pas de l'Ecluse, tak wąska, że jeden wóz mieści się w szerokości. Kolumna rozciągnięta na 20 mil musi teraz iść gęsiego, jak jagnięta do rzezi. 4 tygodnie potrzebuje 400 tysięcy ludzi na przejście. Przez cały ten czas są rozciągnięci, bezbronne, niezdolni do manewru. Ich awangarda schodzi do doliny Saony, gdy ariergarda wchodzi dopiero w góry. Cezar obserwuje jak chirurg pierwszy raz. Będą potrzebować miesiąca, melduje Marcus Crassus. Możemy zmobilizować rezerwy z cisalpińskiej Galii. Ale Cezar ma lepszy pomysł. Uderzy, gdy będą najsłabsi, podczas przeprawy przez rzekę. Maj 58 roku. 40 tysięcy Tigurinów, ostatnie plemię w kolumnie, rozstawia obóz nad Saoną, niedaleko dzisiejszego Lyonu. Po miesiącach charówki w górach wojownicy śmieją się na widok spokojnej wody. Nie wiedzą, że weszli do największej pułapki w historii. Cezar ukrywa 6 legionów w lasach po zachodniej stronie rzeki. 24 tysiące żołnierzy czeka na jeden gest, jeden ruch ręki, który zamieni brzeg w rzeźnię. Dlaczego nie atakujemy głównych sił? Pyta Titus Labienus. 40 tysięcy to tylko ariergarda. Cezar uśmiecha się zimno. Bo nie chcę walczyć z 200 tysiącami zdeterminowanych wojowników. Chcę walczyć z 200 tysiącami przerażonych uchodźców. To różnica między przeciętnym generałem a geniuszem. Widzenie nie tylko tego, co jest, ale tego, co będzie po pierwszym uderzeniu. Tigurinowie to nieprzypadkowa ofiara. To najdziksze plemię wśród Helwetów. Ich przodkowie zabili konsula Lucjusza Kasjusza 50 lat temu. Teraz historia zatoczy koło. Pamiętacie Kasjusza? Ryczy Cezar do legionistów. Pamiętacie, jak ci barbaryńcy pili wino z jego czaszki? To kłamstwo, ale prawda jest mniej ważna od motywacji. Rzymscy żołnierze ściskają broń mocniej. Co jeśli powiem wam, że Tigurinowie zostaną wciągnięci w pułapkę przez własnych bogów? Świt 24 maja. Mgła unosi się nad wodą jak całun. Tigurinowie budzą się powoli, rozpalają ogniska. Nikt nie spogląda na zachodni brzeg. Nikt nie szuka niebezpieczeństwa w tak spokojny poranek. Plusk. Pierwszy rzymski żołnierz wchodzi do wody. 1000 legionistów przeprawia się w milczeniu jak widma, ale to tylko odwrócenie uwagi. O 4 rano 2000 Rzymian okrąża obóz od południa i północy. Maszerują całą noc przez lasy. To nie będzie bitwa, to polowanie. Na mój sygnał, szepcze Cezar. Nie bierzemy jeńców. Chcę, żeby pozostali Helwetowie usłyszeli krzyki na 10 mil.
6 rano. Ach! Pierwszy krzyk rozdziera ciszę. Wartownik widzi hełmy wynurzające się z mgły. Próbuje krzyknąć ostrzeżenie, ale Gladius przecina mu gardło. Chrzęk, krasz. Rzymskie tuby ryżą jak bestie z piekła. Dźwięk budzi cały obóz. Mężczyźni wyskakują z namiotów, chwytają broń, rozglądają się szaleńczo. Skąd atak? Ze wszystkich stron naraz. To pułapka, ryczy wódz. Ale już za późno. Rzymskie formacje uderzają z trzech kierunków jak szczęki wilka. Klank, klank. Miecze uderzają o tarcze. Tigurinowie próbują się formować, ale nie mają czasu. 1/3 śpi w namiotach, druga biega panicznie. Tylko trzecia walczy, otoczona przez siły 3 razy większe. Prawdziwa lekcja rzymskiej taktyki. Nigdy nie walczysz z całą armią wroga. Dzielisz ją na części i niszczyć po kawałku. Vercingetorix, młody wojownik, budzi się, gdy pilum przebija namiot. Trch. Grot mija jego głowę o cal. Wyskakuje i widzi piekło. Jego ludzie giną jak muchy. Rali, rali. Kilkudziesięciu wojowników skupia się wokół niego w krąg z tarczami. Standard galijska taktyka, hedgehog i walka do śmierci. Tchut, tchut. Grad pilów spada jak śmiercionośny deszcz. Ciężkie włócznie przebijają tarcze, zbroje, ciała. Krzyk. Wojownicy padają jeden za drugim. Czy wiecie, ile potrzeba czasu wyszkolonemu legionista na zabicie wojownika? 12 sekund. Jedno pchnięcie, jeden unik, jedno cięcie. Galowie są dzielni, ale dzielność bez techniki to szybka droga do grobu. Vercingetorix walczy jak lew. Jego miecz sieze głowy jak sierp zboże. Husz, klank. Jeden Rzymianin pada, drugi, trzeci. Ale za każdym zabitym przychodzi dwóch nowych. Bogowie, krzyczy kapłan, dlaczego nas opuściliście? Ale bogowie milczą, słyszą tylko krzyki i szczęk metalu. O 9:00 wszystko się kończy. 40 000 Tigurinów leży martwo nad brzegiem. Ich krew miesza się z wodą, tworząc czerwone kręgi płynące na południe jak proklamacja śmierci. Cezar chodzi między ciałami jak sędzia, liczy trofea, broń, zbroje, wozy, ale najważniejsze trofeum to strach w oczach pozostałych Helwetów po drugiej stronie rzeki. Pochować ciała? Pyta Labienus. Zostawić krukom. Niech wszyscy widzą, co czeka wrogów Rzymu. W głównym namiocie Rzymianie znajdą tablicę z galskim pismem, spisy całej populacji Helwetów, z nazwami, wiekiem, liczbą wojowników. 463 tysiące imion. 463 tysiące ludzi, którzy zostawili wszystko dla nowego życia. Teraz ich marzenia leżą martwe nad rzeką, a przyszłość należy do Rzymu.
Helwetowie patrzą przez Saonę na dymiące pozostałości i rozumieją prawdę. Rozpoczęli wojnę, której nie mogą wygrać. Czerwiec 58 roku. 328 tysięcy ocalałych Helwetów maszeruje przez ziemię Eduów jak procesja żałobna. Za nimi kruki żerują na 40 tysiącach ciał nad Saoną. Przed nimi niepewność i strach. Divico, nowy wódz po śmierci Orgetorixa, jedzie na czele z podniesioną głową. Ten 60-letni weteran pamięta czasy zwycięstw nad Rzymianami. 50 lat temu rozbił konsula Kasjusza w lesie przy Adui. To on zmusił Rzymian do przejścia pod jarzmem. Starzy bogowie pamiętają stare zwycięstwa, mruczy do poruczników. To niepewność siebie, to desperacja człowieka, który widzi koniec świata i próbuje przekonać siebie, że może go uratować. Za nim ciągnie się najbardziej żałosny widok w historii. Całe plemiona niosące życie na plecach, kobiety z dziećmi i ostatnimi skarbami, starcy podpierający się kijami, młodzi ostrzący broń przeciwko rzymskiej machinie. Skrzep, skrzep, kamienie ostre żelazo, ponura muzyka nad kolumną. Cezar śledzi marsz jak drapieżnik ranną antylopę. Jego legiony w bezpiecznej odległości, wystarczająco blisko dla kontroli, wystarczająco daleko od starć. To nie pościg, to wypasanie ofiary na miejsce egzekucji. Dlaczego nie atakujemy? Pyta Marcus Brutus. Mają kobiety i dzieci, poruszają się powoli. Cezar patrzy z politowaniem, bo chce, żeby dotarli do Bibracte. Chce, żeby sami wybrali miejsce swojej śmierci. Co jeśli powiem wam, że Cezar już wybrał scenę dla finału tej tragedii? Bibracte, stolica Eduów na wzgórzu Mont Beuvray. Strategiczne centrum Galii. Kto kontroluje miasto, kontroluje drogi handlowe między Morzem Północnym a Śródziemnym. Ale dla Cezara ma znaczenie symboliczne. Chce zabić Helwetów w stolicy ich galskich sojuszników. Chce, żeby Eduowie widzieli moc Rzymu na własne oczy. Chce przekształcić miasto z centrum galskiej niezależności w pomnik rzymskiej dominacji. 7 czerwca kolumna zatrzymuje się pod Bibracte. Miasto roztacza się na wzgórzu jak korona. Jego mury wyglądają solidnie. Eduska straż na murach macha przyjaźnie. Nikt nie wie, że są świadkami ostatnich godzin wielkiego narodu. Divico rozstawia obóz w klasycznej formacji. Wagenburg, krąg wozów tworzący fortyfikacje. 80 tysięcy wozów koło w koło, kobiety i dzieci w środku, wojownicy na zewnątrz. Formacja sprawdzana przez setki lat przeciwko Galom. Przeciwko Rzymianom to pułapka śmierci. Wieczorem Eduska Rada przyjmuje gości na uczcie. Długie stoły pod pieczonym dzikiem i miodem. Za pomyślność wędrówki wznosi toast Convictolitavis. Helweccy wodzowie piją i śmieją się po raz ostatni. Ale w podziemiach odbywa się inna narada. Cezar spotyka się z przywódcami Eduów w tajemnicy. Na stole mapy, listy, woreczki złota. To nie negocjacje, to rozdanie ról w spektaklu.
Gdy rozpocznie się bitwa, instruuje Cezar, wasze wojska uderzą od północy, zamkniemy ich w kleszczach. Eduowie kiwają głowami. Lepiej być wykonawcą niż ofiarą. 8 czerwiec, świt. Mgła wisi nad wzgórzami jak całun przygotowany przez bogów śmierci. Helweccy wartownicy widzą pierwsze rzymskie sztandary na południu. Złoty orzeł 10, srebrny wilk 21, 6 legionów, 36 tysięcy najlepiej wyszkolonych żołnierzy świata. Maszerują w doskonałych formacjach, jakby na paradzie, nie na rzeź. Zbroje błyszczy w słońcu. Kroki brzmią jak grzmot. Tump, tump, tump. 240 tysięcy nóg uderza w ziemię jednocześnie. Dźwięk rozchodzi się po dolinie jak bicie gigantycznego serca. Helweccy wojownicy chwytają broń z mieszaniną strachu i fascynacji. Dzisiaj albo my, albo oni, mruczy Divico, sprawdzając miecz. Ostrze błyszczy. 20 Rzymian zginęło pod tym mieczem w bitwie przy Adui. Dzisiaj spróbuję zabić 21. Ale czy jeden miecz może powstrzymać lawinę? Cezar zatrzymuje legiony na 3000 kroków. Wystarczająco blisko dla demonstracji siły. Wystarczająco daleko od przypadkowych starć. Chce dać Helwetom czas na przemyślenie beznadziejności położenia. O 9:00 rozpoczyna się pokaz psychologicznej wojny. Rzymscy korniści grają tubicines. Tara, tara. Dźwięk rozchodzi się jak ryk bestii z piekła. To hymn śmierci dla wrogów Rzymu. Rzymskie manipuły wykonują ewolucję z precyzją mechanizmu. Formacja klina, testudo, ruch w lewo, w prawo. Każdy manewr doskonały, wykonywany przez tysiące, to demonstracja siły i lekcja tego, co czeka. O południu Cezar wysuwa tajną broń. 12 tysięcy sprzymierzonych Galów, Sekwanów, Eduów, Allobrogów pod rzymskimi sztandarami. Byli przyjaciele przeciwko Helwetom w rzymskich zbrojach. Co dzieje się z człowiekiem, gdy widzi zdradę wszystkich, którym ufał? Wodzowie rozpoznają twarze. Casticus z Sekwanów, który oferował przejście. Convictolitavis z Eduów, który wczoraj wznosił toasty. Kadbat z Allobrogów, którego siostra jest żoną helweckiego wodza. Zdrajcy, krzyczy Namejus. Sprzedaliście duszę. Ale zdrajcy milczą. Wiedzą wybór: zdradzić Helwetów albo zostać zdradzeni przez Cezara. Drugie południe. Słońce w zenicie, jak ogniste oko. Temperatura 30 stopni. Helweccy wojownicy pocą się w skórzanych zbrojach. Rzymianie stoją spokojnie w cieniu tarcz, wyszkoleni do znoszenia afrykańskiego słońca. Każda godzina zwłoki osłabia morale wroga. Każda minuta zwiększa strach. Profesjonalny żołnierz umie czekać. Amator się denerwuje. O trzeciej Helwetowie nie wytrzymują napięcia. Divico zbiera radę pod największym wozem. 20 wodzów w kręgu. Każdy reprezentuje tysiące wojowników, setki rodzin, przyszłość rodów. Decyzja w następnych minutach określi, czy Helwetowie będą żyć jako naród, czy zginą jako przypis w rzymskich kronikach. Możemy się poddać, mówi Catamantaloedes, najstarszy z wodzów. Głos drży z wiekiem i wyczerpania. W oczach nie ma nadziei, tylko pragnienie końca gehenny. I co potem? Pyta gniewnie Namejus. Zostaniemy niewolnikami. Nasze dzieci będą pracować w kopalniach. Żony będą służyć żołnierzom. To nie życie, to powolna śmierć. Divico słucha sporów i rozumie prawdę, którą wszyscy unikają. Nie ma dobrego wyjścia, tylko wybór między szybką śmiercią w bitwie, a powolną w niewoli. Będziemy walczyć, oznajmia stary wódz. Jeśli mamy umrzeć, umrzemy jak wojownicy. Głos spokojny, ale ręce drżą, gdy chwyta miecz. 4:30 popołudnia, 8 czerwca 58 roku. Tara! Helweckie rogi ryżą pierwszy raz od masakry nad Saoną. To nie krzyk triumfu. To krzyk rozpaczy narodu, który postanowił umrzeć na stojąco, rather than żyć na kolanach. 60 tysięcy wojowników wybiega z Wagenbergu jak lawina mięsa i żelaza. Krzyki Ambiorix, Ambiorix! Imię legendarnego króla. Ale legendy nie wygrywają bitew. Wygrywają je żołnierze, broń i taktyka. Co jeśli powiem wam, że Cezar zaplanował każdą sekundę następnych 3 godzin, jak choreograf planuje balet śmierci? Signifer, podaj sygnał. Tara, tara, tara. Rzymskie korn brzmi 3 razy. Kod znany każdemu legoniście. Formacja bojowa, klin, atak, pila. 12 tysięcy pilów wzbija się w powietrze jednocześnie. Przez sekundę niebo ciemnieje od stali. Potem grawitacja przejmuje kontrolę. Tut, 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 tut. Deszcz rzymskiego żelaza spada na helweckie szarże jak grad śmierci. Wojownicy padają całymi szeregami. Krzyk. Włócznie przebijają tarcze, zbroje, ciała. Ci, którzy przeżywają pierwsze salwy, biegną dalej z połamanymi tarczami i krwawiącymi ranami. Gladi. Drugi rozkaz. 24 tysiące mieczy błyska w słońcu. Legiony przechodzą w formację klin, najśmiertelniejszą taktykę pieszą w historii wojskowości. Crash. Helwecka szarża uderza w rzymskie linie, ale zamiast przełamania następuje wchłonięcie. Rzymska formacja ugina się, ale nie łamie. Gale wbijają się między tarcze jak gwoździe w deskę i tam zostają uwięzione. Stab, twist, withdraw. Gladiusy pracują jak maszyny śmierci, każde pchnięcie precyzyjne, śmiertelne, wyćwiczone latami treningu. Helweccy wojownicy z długimi mieczami potrzebują miejsca na zamach. W chaosie walki wręcz tego miejsca nie ma. Ale prawdziwa zbrodnia dopiero nadchodzi.
O 5 po południu, gdy główna bitwa trwa, Cezar daje sygnał pomocniczym oddziałom. 12 tysięcy galskich sprzymierzeńców atakuje helwecki Wagenburg od tyłu. To nie walka z wojownikami, to rzeź kobiet, dzieci i starców. Trzask. Wozy płoną. Krzyk. Dzieci uciekają w panice. Eduowie i Sekwanowie, wczoraj przyjaciele, dziś mordują helweckie rodziny z rzymską precyzją. To element planu Cezara. Zmień Galów w morderców rodaków, a nigdy się nie zjednoczą przeciwko Rzymowi. Divico widzi dymy nad obozem i rozumie, że wszystko stracone. Jego lud walczy na dwóch frontach, przeciwko Rzymianom przed sobą i zdrajcom za plecami. To nie bitwa, to egzekucja. Wycofanie! Krzyczy stary wódz, próbując uratować resztki sił, ale już za późno. Rzymskie kleszcze zamykają się jak szczęki bestii. Nammejus walczy jak szatan do końca. Jego miecz sieje śmierć w rzymskich szeregach. Łak, slice, tut. Jeden, drugi, trzeci legionista pada, ale za każdym zabitym przychodzi dwóch nowych. Klank. Rzymski gladius przebija jego tarczę. Grot wchodzi w ramię, ale Nammejus walczy dalej. Wchórz! Jego miecz odcina głowę napastnikowi, ale krew zaciemnia oczy. Siły opuszczają go jak woda z dziurawego naczynia. Tchud! Włócznia przebija plecy. Nammejus pada na kolana, ale próbuje walczyć. Usta poruszają się, modlitwa czy przekleństwo ginie w bulgoczącym szepcie krwi. O 6 wieczorem dolina pod Bibracte przypomina rzeźnię. 40 tysięcy helweckich wojowników leży martwo wśród połamanych tarcz i skrwawionych mieczy. Ich ciała tworzą dywan śmierci od rzymskich pozycji po płonące pozostałości Wagenbergu. Cezar chodzi między ciałami jak sędzia po polu bitwy. Białe sago skropione krwią, ale twarz spokojna jak maska. Liczy trofea, broń, zbroje, wozy, ale najważniejsze trofeum to strach w oczach ocalałych. Co robimy z jeńcami? Pyta Labienus, wskazując grupę przerażonych przy płonących wozach. Cezar patrzy na resztki wielkiego narodu z zimnym zainteresowaniem. Odejdą tam, skąd przyszły. Wszystkich. Bez wyjątku. To nie akt łaski, to strategia. Chce, żeby ocalali wrócili do spalonej ojczyzny i opowiedzieli o potędze Rzymu. W głównym namiocie znajdą tablicę z galskim pismem, spisy całej populacji. 463 tysiące imion. Ludzi, którzy zostawili wszystko dla nowego życia. Zostało ich 110 tysięcy, głównie kobiety, dzieci i starcy. Reszta leży martwa nad Saoną i pod Bibracte. Ale czy wiecie, co jest najstraszniejsze? Plan Cezara działał przez następne 500 lat. Wrzesień 58 roku. 110 tysięcy ocalałych Helwetów maszeruje z powrotem przez Jurę do spalonej ojczyzny. Niosą minimum żywności, narzędzi i nasion od Cezara oraz strach, który będzie definiować naród przez następne pokolenia.
Oglądają te same góry, które opuścili z nadzieją. Ale teraz wszystko wygląda inaczej. Mniejsze, biedniejsze, bezpieczniejsze. To już nie ziemia wojowników. To prowincja rzymskiego imperium. W miejscu miast szare plamy popiołu, w miejscu zbóż ciernie, w miejscu stad pustkowie gwiżdżące wiatrem. Muszą zacząć od początku pod czujnym okiem rzymskich wartowników. Cezar zostawił jeden legion dla pomocy w odbudowie. W rzeczywistości armia okupacyjna pilnująca, żeby Helwetowie nigdy więcej nie pomyśleli o podbojach. Pierwsza prowincja modelowa Cezara, przykład tego, co czeka każdy naród sprzeciwiający się Rzymowi. Ale prawdziwą ceną helweckiej ekspedycji nie jest zniszczenie jednego plemienia. To zniszczenie galskiej jedności na zawsze. Co jeśli powiem wam, że Eduowie, Sekwanowie, Allobrygowie mają teraz krew pobratymców na rękach i nigdy się nie zjednoczą przeciwko rzymskiemu panowaniu? To prawdziwy geniusz Cezara. Nie tylko pokonuje wrogów, ale zmusza ich przyjaciół w wykonawców. Divide et impera. Dziel i rządź. Najskuteczniejsza taktyka imperialna w historii. Zima 58 roku. W Rzymie Cezar pisze słynne Commentarii de Bello Gallico, relację, która stanie się jedną z najważniejszych książek literatury łacińskiej. Opis bitwy pod Bibracte stanie się modelem propagandy militarnej na 2000 lat. Helveti omnibus copiis subsecuti proelium redintegraverunt, pisze prokonsul. Helwetowie ze wszystkimi siłami podążyli i odnowili walkę. To nie kłamstwo, to selektywna prawda. Przedstawienie wroga jako dzielnego przeciwnika czyni rzymskie zwycięstwo jeszcze bardziej heroicznym. Ale prawda jest skomplikowana. Archeologia XXI wieku odkryje pozostałości bitwy, tysiące grotów włóczni, fragmenty zbroi, masowe groby. Większość helweckich ciał nosi rany zadane od tyłu. Zginęli podczas ucieczki, nie w walce. Pozostałości Wagenbergu pokazują ślady systematycznego podpalania. To nie była bitwa. To była pierwsza czystka etniczna z rzymską precyzją. Wiosna 57 roku. Helwetowie powoli odbudowują cywilizację pod nadzorem, ale to już nie ten sam naród. W oczach brak dumnej wojny, w głosach brak pieśni batalii. Każdego roku gubernator przyjeżdża na inspekcję, liczy ludność, sprawdza plony, zbiera podatki. Helwetowie płacą bez sprzeciwu, wiedzą konsekwencje oporu. Najgorszą karą nie są podatki ani okupacja. Najgorszą karą jest pamięć o tym, kim kiedyś byli i kim nigdy więcej nie będą. Cezar wyrwał im nie tylko wolność i bogactwo, wyrwał przyszłość. Po 2000 lat nikt nie pamięta języka helweckiego.
Nikt nie zna legend. Bogowie śpią wiecznym snem w zapomnianym panteonie. Zostały tylko nazwy miejscowości i rzek, blady cień wielkiego narodu, który marzył o podboju świata. Ale historia Helwetów to więcej niż przypis. To ostrzeżenie dla każdego narodu myślącego o sprzeciwie wobec imperium. Lekcja o cenie ambicji i konsekwencjach porażki. Dziś, spacerując po szwajcarskich Alpach, można znaleźć pozostałości helweckich osad, fragmenty ceramiki, podstawy domów, narzędzia rolnicze, ciche świadectwa narodu, który kiedyś był gotowy podbić Europę. Ale najcenniejsze znalezisko archeologiczne to nie broń czy